Gratulacje oczywiście dla zespołu z, ze Zgorzelca. Zagrali bardzo dobry mecz. Natomiast mnie przede wszystkim cieszy to, że musieli, musieli się mocno, mocno napracować. Z takiego założenia wychodzimy, że jeśli, jeśli ktoś ma wygrać z nami mecz, to musi, musi zagrać na sto dwadzieścia procent. I wydaje mi się, że my oczywiście nie jesteśmy szczęśliwi, bo, bo przegrane spotkanie zawsze zostawia jakiś, jakiś, jakiś smutek, a oczywiście analiza musi być szybka, bo, bo, bo już następne mecze gonią. Natomiast wydaje mi się, że, że ogólnie mecz był, mecz był bardzo zacięty. Nie ustrzegliśmy się błędów, przede wszystkim upatruję tutaj tej porażki trochę w początku trzeciej kwarty, gdzie no, wydawałoby się po, po bardzo dobrych dwudziestu minutach, gdzie wygrywaliśmy jednym punktem, zeszliśmy na przerwę w szatni, jeszcze wszyscy się mobilizowaliśmy dodatkowo. Natomiast początek trzeciej kwarty był, no, jest to, jest to trochę dla mnie niezrozumiałe, ponieważ właściwie w, w ataku był jeden wielki bałagan. Nie potrafiliśmy, nie potrafiliśmy składnie przeprowadzić akcji w ataku. Rozmawialiśmy już o tym przed chwilą w szatni. No jeśli, jeśli coś tam się psuje, jeśli, jeśli ktoś zapomni, gdzie ma pobiec, no wtedy potrzeba, potrzeba człowieka, który, który po prostu no, ustawi to albo weźmie piłkę pod pachę i, i chociażby zagra najprostszego pick and rolla. Tego, tego zabrakło. Natomiast z drugiej strony jestem bardzo zadowolony, że nie przegraliśmy zbiórki, tak jak to było we wcześniejszych spotkaniach. Tutaj brawa dla wszystkich zawodników, bo, bo każdy dołożył cegiełkę na tej walce Niestety nie, nie, nie ustrzegliśmy się takich też błędów, jak za, za łatwo według mojej opinii zdobywał punkty na przykład Cel, Aaron Cel i, i w końcowych momentach gry również Wysocki, który, który pod koszem grał bardzo agresywnie i, i zdobywał punkty. Cóż jeszcze, szkoda, że nie udało nam się wcześniej sfaulować, był taki plan, ale rozrzuceni zostaliśmy i, i był sam zawodnik bodajże Gabiński na kontrze i właściwie wtedy no, już pogrzebał nasze szanse. To tyle.
Dokładnie, no na pewno y, Turów postawił twarde warunki. To jest bardzo dobra drużyna, no, aktualnie wicemistrzowie kraju. Y, grają dobrze. Mieliśmy swoje szanse, mogliśmy, mogliśmy ich przełamać w końcówce czwartej kwarty, no ale się niestety się nie udało. No, zdarza się, gramy kolejny mecz niedługo.
A zgodzisz się z tą opinią, że wygrali wzrostowo fizycznie na boisku, że mieli więcej zawodników o tych y, dużej liczbie centymetrów wzrostu?
Nie. Nie, bo walczyliśmy z nimi jak równy równym przez, przez całe czterdzieści minut i, i tak naprawdę chyba zabrakło tylko, nie wiem, koncentracji w końcówce, im wpadło, im wpadło trzy, trzy rzuty, trzy trudne rzuty i, no i wygrali, wygrali mecz, to wszystko.
Duże brawa dla koszykarzy zielonogórskiego Zastalu za ambicje, za wolę walki.